Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będę wam mówił, jaką ja mam temperaturę w kurniku, jeżeli na zewnątrz jest minus dziesięć, minus piętnaście, minus, minus pięć stopni. Chcę wam powiedzieć dokładnie, słuchajcie, obecnie teraz na zewnątrz, nawet otworzę drzwi i wam pokażę, na zewnątrz obecnie jest, żeby złapało ostrość, jest minus pięć stopni. W kurniku na ten moment temperatura jest dodatnia, myślę, że jest około pięciu stopni, woda nie zamarza i teraz wam powiem, czym to jest spowodowane, dlaczego tak jest, że u was na przykład może być wszystko zamarznięte w kurniku, a u mnie nie jest. Już wam mówię, jeszcze wam pokażę, zobaczcie, jak tutaj wygląda. Musi być to na tyle szczelne, już teraz nie widać aż tego mrozu, ale to słuchajcie, były płaty lodu, które trochę jeszcze widać, one się błyszczą w nagraniu. Natomiast to już wszystko pospływało. Ok, słuchajcie, więc tak. Pierwsza rzecz to jest oczywiście izolacja kurnika, o której wam mówię zawsze. My mamy kurnik murowany, więc tego problemu nie mamy. Mamy wszystkie okna zaryglowane. To jest kwestia numer dwa. Trzeba wszystkie szczeliny, wszystkie szpary, szczególnie jak macie kurnik drewniany, plastikowy czy jakiś tam e, drewniano-podobny, warto to wszystko zaizolować. To samo z dachem, słuchajcie, żeby to ciepło nie wychodziło z tego kurnika. Jeżeli macie malutkie drzwiczki od kurnika, zrobiło się troszeczkę cieplej, warto tym kurkom uchylić delikatnie te drzwi, czy będą chciały wychodzić. One mają swój instynkt, natomiast czasami warto im pomóc i jeżeli widzicie, że jest zimno, wieje, to ich nie puszczać. Nic im się nie stanie, jak macie przygotowany kurnik, że sobie w tym kurniku posiedzą dzień, dwa, a nawet słuchajcie i tydzień, i miesiąc, jak będzie trzeba, jeżeli oczywiście macie okna i to wszystko jest przygotowane, bo nie wiemy, jaka będzie e, temperatura. Kolejna rzecz, dlaczego mi nic nie zamarza, jestem w stanie utrzymać taką temperaturę, moi drodzy, to jest oczywiście ściółka. Tak jak wam mówię, u nas ściółka była znowu wymieniona na świeżą. Ściółkę staramy się wymieniać cieple, yy, wymieniać częściej, ponieważ ona oddaje ciepło i yy, tej ściółki dajemy więcej. Nie tylko pod grzędą, nie tylko ogólnie w kurniku, ale również w gniazdach. Trochę mi szkoda słomy, powiem wam szczerze, natomiast to wszystko by było w słomie. To wszystko by było w słomie, tylko potem to wszystko sprzątać, tego obornika by było dla nas za dużo. Natomiast tak jak mówię, jeżeli miałbym możliwość, kurnik bym miał mały na pięć dziesięć kur, tak jak wy macie, to ja bym się i bym miał kurnik metr na metr na przykład, to bym się w ogóle nie zastanawiał, tylko bym cały wysypał w słomie. Oczywiście trzeba by było wtedy dużo częściej sprzątać, ale by było w tym kurniku cieplej. Zasada kluczowa, o której wam zawsze mówię, im więcej kur na mniejszej powierzchni, tym kura ogrzewa się własnym ciepłem i tym jest jej po prostu cieplej. Nie bójcie się, nawet jak macie ujemne temperatury, z kurami się nic nie stanie, ewentualnie po prostu spadnie wam nieśność i to jest wszystko, co może się wydarzyć, raczej jak kura jest dorosła, bo jak kura jest młoda, dopiero kupiliście kury, nie macie warunków, może sobie nie poradzić, bo wcześniej była na przykład w ogrzewanym kurniku, a teraz wy macie takie warunki, jakie macie tutaj.
Ok, więc e, ja sobie tak radzę, właśnie już Wam powiedziałem, w jaki sposób, e, na co zwracamy uwagę. E, kolejna rzecz jest taka, ja wchodzę do kurnika, oprócz tego, żeby nagrać dla Was odcinek, teraz szczególnie jak jest zimno, tylko po to, żeby wieczorem zgasić kurom światło, e, nakarmić je, napoić je, zobaczyć, czy jest wszystko w porządku i to jest koniec. Raz na dwa tygodnie wymieniam ściółkę, nie chodzę po tym kurniku, nie krzątam się, nie zostawiam drzwi otwartych, żeby po prostu to zimno do tego kurnika nie wlatywało, bo, bo tak jak widzicie, no kurnika się nie da ogrzać, im więcej tego zimna wleci, no to jakby jeżeli macie jakiś kaloryfer, jeżeli macie jakiś podgrzewacz, no to wiecie, że kurnik może się nagrzewać, natomiast jeżeli kurnik się nie nagrzewa, to każde zimno, które po prostu wpływa, ono zostaje. Więc ważne jest to, żeby w miarę możliwości to zaizolować. Jeszcze Wam pokażę jedną rzecz, której nie zaizolowałem. I tu się przyznaję. Tam na samej górze widzicie taką szparkę. To jest właśnie brak izolacji, której nie zrobiłem przed sezonem. Teraz widzę, że to wyszło. Nie wiem, dlaczego tego nie zauważyłem. I to też, słuchajcie, powoduje to, że zimno wpada i to może sporo nawet przez taką małą szparę tego zimna wpadać, więc sobie wyobraźcie, co się okaże, jeżeli wy takich szpar macie dużo. U mnie to nie przeszkadza, bo ja mam kurnik murowany, wiem, jak o, wiem w miarę jak o to zadbać. Natomiast większość z Was może nie wiedzieć, więc istotne jest to, żeby kurnik był zaizolowany. Kolejna rzecz bardzo ważna, słuchajcie, jak macie możliwość, macie wielki kurnik dla kur, warto czasami go zmniejszyć, szczególnie zimą, żeby kurki miały troszeczkę mniej miejsca, ale żeby miały trochę luzu, dosypać więcej ściółki, żeby im po prostu było cieplej, tak jak już wspominałem wcześniej. Eee, Kolejna rzecz, moi drodzy, nie wiem jak macie skonstruowany dach, bo często słyszę od ludzi, że izolują sobie cały dół, na przykład w kurniku, mają kurnik drewniany, a okazuje się, że dach jest nieszczelny, wszystko idzie górą, całe to zimno się przedostaje, później kura siedzi właśnie tak jak u mnie na grzędzie praktycznie pod dachem i po prostu na nią to wieje. To też nie jest dobre, więc na to też zwracajcie uwagę, żeby nie tylko izolować kurnik na dole, ale również izolować kurnik na górze. Co dalej? Jak macie inne zwierzęta, to preferowałbym albo oddzielić je od kur, albo wypuszczać je, bo oczywiście są zwierzęta, które lubią zimno. Może nie aż tak, takie minusowe temperatury, ale na pewno lubią zimno bardziej od kur. No i wtedy proponowałbym po prostu albo je odizolować. Tak jak u nas jest taka sytuacja, że na którą akurat no tutaj wpływ może miałem niewielki, natomiast jest to okienko, które również, słuchajcie, nie jest niczym zamykane i ono również generuje zimno, ale plus jest taki, że tu kurki mają ściółkę, więc zawsze jakby im było zimno, mogą z tej strony sobie podejść. Jak reagować, co sprawdzać, jak widzimy, że kurom jest zimno? Oprócz tego, że kury się mogą trzęść, trząść, oprócz tego, że mogą dostać, słuchajcie, jakieś biegunki, mogą być jakieś problemy, to przede wszystkim kury są skupione w jednym miejscu, widać to, że jest im zimno, czyli one by sobie nie chodziły tak jak u mnie, gdzie chcą, tylko po prostu siedziałyby w jednym miejscu w skupisku, bo byłoby im zimno i wy jako hodowcy byście to zauważyli i wtedy waszym zadaniem jest zrobienie tak, żeby tym kurom było cieplej. Cała filozofia, natomiast dużo ludzi o tym nie wie. Kury, które są szczęśliwe, które są zadowolone, chodzą sobie gdzie chcą, robią co chcą, ale o tym jeszcze będę mówił w innym odcinku. Także jaka temperatura u mnie jest w kurniku? Myślę, że nawet słuchajcie, jak będzie minus piętnaście, utrzymamy temperaturę dodatnią, ale jeszcze wam coś pokażę. Zobaczcie, to są drzwi od kurnika. Ja wam nie mówię, żeby inwestować w takie drzwi, bo tu kiedyś była obora i tam inne pomieszczenia. Natomiast zobaczcie, jaka tu jest grubość tych drzwi. To są grube drzwi, naprawdę spore. Spore, grube. Zobaczcie, jaka tu jest ściana gruba. Zobaczcie, tak na moją rękę. Widzicie, jaka tu jest ściana gruba? Więc to jest naprawdę moim zdaniem dobra konstrukcja. Jak na, ta, na taki kurnik to aż mi się wydaje, że może być za dobra. Wątpię, że na te trzydzieści, pięćdziesiąt czy ile tam kur macie, macie takie kurniki. Jeżeli posiadacie, to oczywiście gratuluję, natomiast nikomu nie każę budować sobie, murować takiego kurnika. Jeszcze teraz szczególnie, kiedy mamy takie ceny materiałów budowlanych, każdy może sobie we własnym zakresie zakupić to, na co go stać i co chce. E, ok. Także e, podsumowując na dzisiaj, słuchajcie, to tyle. E, no na dniach pojawi się pewnie kolejny odcinek. Ja Wam bardzo dziękuję. E, napiszcie w komentarzu, co tam myślicie, jaki byście chcieli kolejny, może macie jakiś pomysł na odcinek, ja się postaram go zrealizować na dniach. Nie obiecuję, że w tym czy w przyszłym tygodniu, ale na pewno taki odcinek dla Was zrealizuję. No i tradycyjnie proszę Was o to, o co zawsze, czyli zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ci co jeszcze nie dali, Was to nic nie kosztuje, a wierzcie mi, że mnie to naprawdę motywuje, jak widzę, że o, doszło pięciu widzów, doszło dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, trzydziestu. Bardzo mnie to motywuje, żeby wa- właśnie da- dalej dla Was e, nagrywać kolejne odcinki. Więc trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!